Cześć wszystkim, witajcie! W dzisiejszym odcinku zastosujemy kolejną taktykę. Pamiętajcie, w poprzednim odcinku udało nam się w szesnaście minut i czterdzieści sekund pokonać Easter Event, natomiast dzisiaj jeszcze zrobimy sobie nową taktykę. Jestem ciekaw, jak będzie. Sprawdźmy Summon Units, bo ja mam trochę coinsów, a wypadałoby Upgraded Titan, mityczna kra-, kres, krata. No nie mamy tutaj tego. Ja bym chciał, wy-, żeby, wypa-, żeby udało się nam zdobyć, wiecie kogo? Tego e, Tytana Speakermana z e, sztyletem, no ale niestety, czy no, no, knife, czyli z nożem. Sprawdźmy, czy dostałem coś od was. Wow, Dawid, Brod, jesteś fajny, by nie dostać, za fajny, by nie dostać. Co to jest? Preludium Clockman, dziękuję bardzo. Mamy tutaj Classic Cameraman i trzysta od Zombiejan. Jezu, bardzo wam dziękuję. Patrzcie, jak dużo dostałem od niego. Tych, tych, tych wszystkich gemów już tego wszystkiego. Może coś sobie kupimy za te gemy. Bardzo wam dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Zawsze, zawsze to pomoc jakaś. Zobaczymy. No, mam nadzieję, że uda mi się jakieś te skrzynki znowu otworzyć. Te, te wiecie, te, te tego, tego naszego ulubionego eventu, bo ten event jest całkiem fajny. Dzisiaj sobie zamiast tego announcemera weźmiemy sobie D J Speakermana i zobaczymy, czy dzięki temu jestem w stanie jakoś lepiej zagrać. No i oczywiście mamy cały czas ten event, żeby sobie tutaj odblokować kolejne poziomy. No jeszcze trochę mi to zajmie, natomiast no wszystko przede mną, więc musimy grać i grać i grać i jeszcze raz grać, żeby to odblokować na maksa. No ale i tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku będziemy starali się zrobić taktykę, e, taktykę, którą pewnie część z was już kojarzy. Mianowicie myślę, że tu musimy zastawić sobie tych e, D J-a. Zobaczymy. Chyba announcer jest lepszy od D J Speakermana. Jakbym miał D J T V Mana, to już by było naprawdę sztos, ale no wiem, że to raczej, raczej niemożliwe, żebym to miał. No ale cóż. Cóż, raz, raz się ma, raz się nie ma. No. Albo się gra, albo się nie gra. Jedno jest pewne, no chciałbym, jakby nie było, zrobić to na maksa. Natomiast czy tak się stanie, to będzie naprawdę trudne o to prawdopodobnie. No dobra, mamy już dwóch tych. Będziemy dostawać kasę. Będę musiał Greena ulepszyć na pewno, a potem weźmiemy sobie Clockmana, Clock Spidera, a potem będziemy to zmieniać na te właśnie klasiki. Najpierw to ulepszmy sobie, żeby go szybciej pokonać.
O właśnie, i teraz dostawiamy sobie tego. No i będziemy ulepszać powoli te wszystkie jednotki. Tu już możemy. Proszę bardzo. I dostaniemy trochę tego z następną falą, więc może Clockmana już uda mi się tu postawić. No prawie, prawie. Jak, jak się postawi Clockmana, to już będziemy mieli spokojnie i te fale będziemy mogli sobie respić te jednostki. Mogę go postawić, więc proszę bardzo. I teraz będziemy ulepszać Santę. W ogóle co tam u was słychać? Czekamy na odcinek z siedemdziesiąty czwarty. Będzie naprawdę się działo w tym odcinku, słuchajcie. Boom robi takie przecieki, że to jest głowa mała. Nie wiem, czy widzieliście, mam kanał o Skibidi Toilet poświęcony typowo i tam właśnie robimy te wszystkie przecieki, więc, więc wyszły już dzisiaj znowu kolejny nad ranem przeciek wyszedł. Nieźle, nie? No dobra, one się tu powoli ulepszają. Będę musiał tutaj D J-a postawić niewątpliwie. Jakoś na takiej zasadzie, żeby potem sobie tego klasyka na przykład postawić. Na razie powinniśmy raczej mieć spokój, raczej te, te wszystkie postacie nie powinny jakoś nas bardzo atakować, ale no niewątpliwie tego pająka by się też warto było ulepszyć i chyba tak też zrobię, bo to jest naprawdę duży dopak w obrażeniach i by naprawdę nam to pomogło pokonywać te wszystkie toalety. No jeszcze brakuje mi troszkę, więc na pewno sobie go ulepszymy. Prawda? Dobra, niech się tu ulepsza. No i teraz tak, będziemy sobie tego brali. Będziemy sobie tego brali i proszę bardzo, już trochę tej kasy jest. Będziemy oczywiście tutaj ulepszać sobie te nasze postacie tutaj. Ale mnie nie stać na razie, ale spokojnie, zaraz będzie stać na wszystko. No jego by też pasowało ulepszyć tak, żeby miał już ten zasięg większy. I powoli na przykład tego Speakermana też, bo on range też nam zwiększa, więc... A to jest tylko obrażenia tego, tych jednostek. No zobaczymy zresztą. No dobra, ten, czy on nam zwiększa tylko damage tak naprawdę? Szczerze to nie wiem. Chociaż mogłem ich tu postawić w sumie tego Speakermana, nie? No zobaczymy, zobaczymy. Wszystko wyjdzie w trakcie. Na razie sobie e, ulepszamy kasę. No i cztery i osiem tego ulepszymy, żeby on miał tam zasięg, żeby mógł bić tamte jednostki i zobaczymy. Jestem ciekaw, czy, jak, czy szybciej pokonamy w ogóle te fale tutaj. Jak myślicie?
Trochę nam brakuje dawać mi te ulepszenia. Proszę bardzo, no teraz będzie tam atakował ich. szesnaście pięćset, no czy to jest jakoś takie rewelacyjne ulepszenie? Powiem, że, że nie. No ale niech będzie, czekajcie, bo tego jeszcze bym ulepszył. Ok, ten będzie miał teraz zasięg spory. Mm, tylko nie mogę go tu postawić, nie? To tak, nie mogę. Dobra, okej. No on się tu jeszcze łapie. No to niech będzie i zobaczymy, na co stać te wszystkie skibidi toalety. Możemy też Clock Spidera i tak zrobię, że Clock Spidera sobie tutaj od razu ulepszę. Ciekawe, czy na Clock Spidera jakby działa ten, czy by działało, działało ten D J T V, D J Speakerman. Dajcie znać. To oczywiście nam na pewno pomoże mi. Dobra, ulepszenia kolejne z kasą. Oczywiście. Ten już ma piętnaście, jak widzicie. I range dwanaście. Tylko pytanie, czy my range też... A zresztą, nieważne. Dobra, już mamy kolejne tutaj. Więc powinno być nawet całkiem nieźle. Musimy jeszcze tego ulepszyć. O właśnie, proszę bardzo. No teraz mamy siedemnaście, no piętnaście procent więcej e, obrażeń, więc to powinno już robić swoje, nie? Robić robotę. Przy okazji weźmiemy sobie jeszcze, będziemy upgrade'ować te wszystkie postacie. No nie ma to tamto. No i Spidera ja bym ulepszył jednak jeszcze. Żeby przynajmniej w tych e, początkowych stadiach, jak jeszcze nie lecą jakieś mega mocne skibidi toalety, żeby to szybciej było. No bo niewątpliwie my chcemy, żeby szybciej jakby pokonywać te fale wszystkie, nie? Dobra, i ulepszamy sobie. Dobra, czekajcie, muszę tu zasięg widzieć, czyli tak, o, w ten sposób sobie dostawimy go. Dobra, trzy tysiące już kasy powoli sobie upgrade'ujemy. Dobra. Jeszcze raz tu postawimy tego teraz. Ok, możemy sobie ulepszyć. Tego też. No i powoli, powoli będziemy ulepszać tych gagatków, żeby one i raz, że szybciej strzelały i mocniej.
I tu już zaś sześć, sześć tysięcy, żeby tej kasy się odkładało dość sporo. No bo już teraz jest więcej obrażeń jakby w tych postaciach, nie?
Ale kiedy odnosi obrażenia, wycofuje się do swojej bazy. Ulepszanie swojej mocy, aby wygrać ze Skibidi.
No dobra, zaraz pieniążki się odłożą i będziemy sobie ulepszać już te jednostki potem. Dobra, mamy wszystkie ulepszenia, możemy jeszcze tego tutaj ulepszyć, chociaż szczerze Green Camera jest na razie nam niepotrzebny. Myślę, że te jednostki, które tu mamy, w duży sposób już tutaj i tak chronią nas.
Zrodzony z przymierza, tytan tak wielki, siła kameramena w mechanicznej dłoni.
No i będziemy oczywiście teraz czekać i zbierać ka- kasiorkę, żeby ulepszać po prostu na kolejny upgrade. Wtedy już ta moc naszych jednostek będzie już tak wykoksana, że powinniśmy bez problemu dać radę.
Siłą, zgniatanie i kopanie z tak surową mocą. Skibidi toalety, wciąż przerażenia. Z jego rdzenia błysk tak jasny, smaży
Dobra, okej, mamy już tego. Ile on ma? trzydzieści cztery pięćset. No to czy to jest jakaś duża dopak? No nie wiem, zobaczymy. Jedno jest pewne, na pewno będę musiał się starać ulepszyć teraz te wszystkie postacie.
Laboratorium
Po, każdy po kolei.
są sekrety. Naukowiec Skibidi, historia do opowiedzenia. Geniusz pokręcony z tak wielkimi planami zainfekować świat swoją pasożytniczą ręką. Chór toaleta Skibidi, potęga naukowca. Dzięki T V Manom ucieka w cień. Pasożytnicze Skibidi, jego dziwe plany.
Zegar jest na maksa, tak, jest na maksa.
Niepodzielnie Skibidi, jeden naukowca. Dzięki T V Man ucieka w cień, pasożytnicze Skibidi jeden do Skibidi pięćdziesiąt dziewięć. Jego drugorzędna rola złowrogi projekt, ale od sześćdziesiątego jego moc wzrosła. Antagonista ze złem. Kur toaleta Skibidi, potęga naukowca, dzięki T V Manom ucieka w cień. Pasożytnicze Skibidi, jego dziwe plany.
Dobra, teraz będziemy... A, jeszcze tego musimy ulepszyć.
W głębinach ciemności króluje niepodzielnie.
Nie wszystkie jednostki mamy ulepszone, jak widzicie.
Toaleta Skibidi, potęga naukowca, dzięki T V Manom ucieka w cień. Pasożytnicze Skibidi, jego dziwe plany. W głębinach ciemności króluje niepodzielnie.
No i dobra, i teraz będziemy starać się dostawiać kolejne.
Jego prawa ręka, lojalny przyjaciel. Dzięki jego wynalazkom wojna trwa. Tworzy pasożyty, toalety Skibidi, ulepsza tytana, głośnika ze wszystkich sił. To wszystkich sił, wszystkich sił. To, o, o, o. Toaleta Skibidi, potęga naukowca, dzięki T V Manom ucieka w cień. Pasożytnicze Skibidi, jego dziwe plany. W głębinach ciemności króluje niepodzielnie. Od Skibidi jeden do Skibidi pięćdziesiąt dziewięć.
Ok, cztery tysiące osiemset, czterdziesta pierwsza fala.
Jego drugorzędna rola, złowrogi projekt.
Pytanie, czy będzie szybciej? Chyba wydaje mi się, że nie. Że jednak chyba najszybsza metoda jest announcementem.
T V Woman, wojowniczka gotowa do walki.
Tak szczerze mówiąc.
W skórze i fiolecie jej obecność utwierdza się. Jej historia ma nieopowiedziane moce.
Ale może się mylę. Dobra, czekajcie, sprawdźmy. Tu możemy go sobie umiejscowić i też będzie miał moc większą.
Przebijający się przez ściany. Jej ekran pokazuje drogę
trzynasta minuta, czterdziesta druga fala. No zobaczymy.
Siła natury, rozwinął się jej duch. Plecaki odrzutowe zapalają się, ona szybuje w powietrzu. Z ostrzami na dłoniach, potężna para.
Jej umysł jest jej bronią, mocą tak rzadką, kontrolowanie bitwy bez żadnej ostrożności.
Mamy już maksa, no ale teraz już będziemy prawdopodobnie
Usłysz jej wołanie powstające
sprzedawać tych Santa, żeby po prostu dostawiać kolejne mocniejsze jednostki.
obrazami. Siła natury, rozwinął się jej duch. Ona stoi przed sojuszem, latarnia mocy. Kobieta wojownik gotowa do lotu, z każdym wyzwaniem wznosi się wyżej. Symbol siły, dowód miłości. Plecaki odrzutowe zapalają się, ona szybuje w powietrzu.
czterdziesta szósta, czterdziesta siódma. No zobaczymy, czy starczy na tyle czasu, żeby dwie minuty mam. No to może być ciężko, słuchajcie, to wszystko pokonać. Chociaż zobaczymy.
T V łowód miłości. T V Woman, tu słyszy wołanie powstający mistrz przebijający się przez ściany. Jej ekran pokazuje drogę z ważnymi obrazami. Siła natury, rozwinął się jej duch.
No i dobra. Teraz już, słuchajcie, możemy jeszcze Greena w razie czego sprzedać. Zobaczymy. Być może się uda, słuchajcie, pokonać to tak szybko. Kto wie. Chociaż szczerze mówiąc, to ja bym tego Greena sprzedał, bo boss pójdzie za niedługo. No właśnie, i tak też zrobimy sobie, słuchajcie, selniemy to.
Speakerman tak mroczny, duch wojownika zostawia swój ślad. Czerwona koszula i czarny krawat,
Bo nie opłaca nam się już spowalniać tych jednostek, tak szczerze mówiąc.
gotowy do walki. Mroczny słuchawkami na uszach, gotowy do walki. Mroczny Speakerman, nieustępliwy i odważny, rozwija się jego historia, którą trzeba opowiedzieć. Przywódca odważny,
No i chwila prawdy, czy w czterdzieści sekund jesteśmy w stanie go e, zniszczyć? O, chyba nie. Chyba z announcementem jest lepiej, bo te jednostki strzelają szybciej, przez co jakby przelicznik na obrażenia będzie lepszy.
Czy słuchajcie, no chyba jest tak samo nawet, <laughs> nie wiem szczerze, ale wydaje się, że jest to tak samo. <laughs> Tak mówiąc, mówiąc pokrótce. No dobra, wejdźmy sobie do eventu. Mogę kupić kolejne skrzynki, z tego co widzę. No i sprawdźmy teraz. Buścik, ok, gemy dostaliśmy. Misje jeszcze nie są wszystkie wykonane, jak widzicie. Natomiast ja mogę sobie skrzynkę już kupić kolejną. Z tego co widzę. No nic, moi drodzy, obie taktyki są mega dobre. Ech, to już pozostawiam wam, którą taktykę byście przyjęli. No ale to do zobaczenia.